Cześć, tu Beata. Dziś chciałabym Wam przedstawić wspaniałą talię, która przyszła do mnie raptem tydzień czy troszeczkę ponad tydzień temu. Jest to talia Whisper in the Ear Oracle, czyli wyrocznia szeptów do ucha, którą stworzył Sean Weston. To jest pudełeczko oryginalne od tej talii. Może nie jest jakieś bardzo wytrzymałe, więc to jest zwykłe pudełeczko, które ma, które jest cienkie, łatwo zniszczyć, ale ma folijkę z przodu i z tyłu ma naklejkę oraz numer talii osiemdziesiąt jeden. Moja talia nosi numer osiemdziesiąt jeden ze stu pięciu, więc jest to wersja limitowana. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę kupić tą talię, podłączę link poniżej. To jest talia, którą można kupić w Wielkiej Brytanii. Naprawdę serdecznie polecam. Do tej talii one to wszystko przyszło w tym takim woreczku z organzy chyba. Dodatkowo jest książeczka, karty i jeszcze malutka niespodzianka. Taka jest kartka z podziękowaniem. Droga Beato, dziękuję Ci za, za Twoje zamówienie. Mam nadzieję, że karty będą Cię cieszyć. Dołączyłem mm, kilka kryształów oraz płatki róż i to właśnie jest w tym woreczku. Mam nadzieję, że będzie widać. Jest tutaj kilka kryształów. Zerknę tylko, czy widać. Tak, kilka kryształów i zasuszone płatki róż. Wspaniały dodatek. Jest do tego oczywiście książeczka. Książeczka mówi, że jest to talia wyroczni szeptów do ucha. Efektywny system dywinacyjny do profesjonalnego prowadzenia, ale również do rozwoju duchowego. Talia zawiera pięćdziesiąt trzy karty i może wnieść takie oczyszczenie, wyjaśnienie, inspirację do Twojej obecnej sytuacji, ale również do przyszłych wyzwań. Sama książeczka jest w ogóle, karty czy obrazy na kartach oraz książeczka została napisana, zostały napisane i zostały namalowane te obrazy przez Seana Westona. I książeczka zawiera króciutki spis treści. Karty nie są numerowane, ale tu można znaleźć łatwo, właśnie w ten sposób można znaleźć, w którym miejscu w książeczce się znajduje. Tu jest wprowadzenie, jak rozkładać karty, zanim zaczniemy, jak, się, jak tam podczas czytania, ogólne rozkłady, jak używamy tego, tej małej książeczki, ogólne informacje na temat kart, no i same opisane same karty. Jak widać, jest dołączone tutaj, do, dołączony tutaj mały czarno-biały obrazek karty i tekst odnośnie tej karty. Tekst zazwyczaj jest obrazek, czyli kawałek tekstu i następna cała strona. Nie jest może to dużo. Na końcu jeszcze znajdują się tak zwane słowa kluczowe, można sobie je tak przypisać. Nie jest to dużo, natomiast te karty są tak intuicyjne, tak wspaniałe i tak świetnie się je czyta, że sama jestem naprawdę zaskoczona, chociaż używam ich dopiero od niedawna. Jeszcze tylko zerknę, czy wszystko tutaj dobrze widać. No i wszystkie karty są tutaj opisane dokładnie w ten sam sposób. Natomiast na koniec mamy tutaj kilka wolnych kartek, nie dlatego, żeby sobie jakieś notatki tutaj robić takie odnośnie rozkładów, tylko dlatego, że trzy karty zostały dołączone białe, bez obrazków, bez niczego. I Sean radzi, żeby na przykład namalować sobie, narysować, stworzyć swoje własne karty wyroczni, te trzy dodatkowe. Jest tu w tej książce napisane, że skoro Sean potrafił to namalować, to każdy potrafi. Ja nie jestem, zupełnie nie jestem utalentowana graficznie czy artystycznie, więc no chyba, żeby mnie, nie wiem, natchnęło coś. Natomiast jeżeli znajdę jakąś piękną grafikę albo rzeczywiście ktoś będzie, kogo sztuka mnie zachwyci, będzie mógł mi namalować, to wtedy to zrobię. Na razie zostają te trzy puste, ale kto wie. Jak widzimy, koszulki wyglądają jak papier, papier świąteczny na Boże Narodzenie z gwiazdkami. Sam kartonik jest naprawdę bardzo przyjemny. To nie są bardzo cienkie karty, to nie są grube, natomiast są dosyć spore. Ja mam długie palce, więc karta jest naprawdę dosyć duża. Przyjemnie się je tasuje, natomiast one nie są jakieś takie bardzo delikatne, że aż łatwo by się je mogło uszkodzić. Nie, one naprawdę są pięknie powleczone, lekko są połyskujące. To nie jest tak samo jak talia Mariel, która po prostu błyszczy jak lustro wody. One są takie troszeczkę jakby półmatowe, ale bardzo przyjemne w dotyku, bardzo ładnie wykończone. Natomiast same karty są po prostu nieziemskie. I spróbuję Wam tutaj je przedstawić. To jest karta, którą wylosowałam. Dziś mamy czwartek, więc yy, zawsze dzień wcześniej przygotowuję przed piątkiem. Takie w mojej grupie facebookowej przygotowuję takie wydarzenie co tydzień Self Love Friday, czyli to jest Dzień Wenus, Dzień Miłości i Wdzięczności do samej siebie. I zawsze losuję kartę. Zazwyczaj losuję kartę z talii Wild Kuan Yin, która jest wspaniała do tego celu, żeby samemu sobie okazać wdzięczność. Tym razem postanowiłam, przez jakiś czas będę testowała właśnie wyrocznie szeptów do ucha. Jest wspaniała, piękne obrazy i ta karta, wyzdrowienie, polepszenie, bardzo ładne ma przesłanie. Obrazy są naprawdę piękne, karty są spore, ale na początku, jak widać, dosyć łatwo się ślizgają, ale to myślę, że, że uda się, uda się to nad tym zapos. Z czasem, jak będziemy, będę je używać, to na pewno, na pewno już będą mniej takie śliskie. Natomiast jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć.
Mm, tak mam ochotę je troszeczkę pokolorować. Jeszcze nie zdecydowałam się, czy to będzie taka czerwień, czy może właśnie czarne. Nie jestem pewna, a może w ogóle w trzy kolory, czerwony, yy, yy, czarny. Białego bym nie zostawiła, dlatego że od olejków, które nasze dłonie wytwarzają, po prostu zostają ślady i dlatego będę chciała jakoś je pokolorować, ale zobaczymy jak. Tutaj mamy, zerknę tylko, czy dobrze widać, tutaj mamy tą moją kartę piątkową, czyli uzdrowienie, wyzdrowienie. Poświęć tyle czasu, ile jest Ci potrzeba. Przyjrzyjcie się, że te karty są naprawdę bardzo intuicyjne. Niekoniecznie trzeba głęboko zaglądać do, mm, do poradnika, do tej małej książeczki. One są naprawdę wspaniałe. Ktoś tu balansuje, ale żeby nie upaść, rzeczywiście trzeba na to poświęcić czas. Cała reszta, zwróćcie uwagę, że cała reszta jest taka zamglona. To też może mieć znaczenie. To jest świetna karta. Nie mój cyrk, nie moje małpy. <laughs> Fantastyczna. Bądź autentyczny. To jest pierwsza karta, którą wylosowałam z tej talii, żeby zobaczyć jako wyrocznię tygodniową. Możesz być białym łabędziem pośród stada czarnych, albo odwrotnie, albo białym krukiem pośród stada czarnych kruków, albo po prostu bądź y, y, różowym flamingiem po, pośród wszystkich szaro-białych ludzi. Naprawdę warto być sobą. Podróżuj lekko albo podróżuj ze światłem. Czas odejść. To też czas, w którym musimy pozwolić odejść innym, a bardzo często kurczowo się tego trzymamy. To jest smutne, to jest trudne, ale potrzebne. Zmierzać ku nieznanemu, tak, takie pójście w świat nie wiadomo w którą stronę. Czasami zdarza się nam w życiu taka sytuacja, że decydujemy się właśnie na takie działanie. Pewność siebie. Piękny paw. Wspomnienia. Ta karta bardzo mi się kojarzy z takimi naszymi, z, z jakby pracą przodków, żeby cofanie się do, żeby cofnąć się do, do przeszłości, do naszych przodków właśnie jakoś tak bardzo nawiązuje mi do tego. Nowe początki. No idealne przedstawienie, nowe życie. Zaufanie. Zaufajmy temu, co widzimy, czego nie widzimy na końcu drogi. Droga prowadzi, jest daleka przed nami. Być może nie dostrzegamy nawet w połowie tego, co się tam kryje, ale warto czasami zaufać. Jasny ogląd, jasny pogląd, jasne widzenie tego, co znajduje się przed nami. Tu widzimy piękny ogród albo balkon, budynek, okoliczności przyrody, lato, być może ciepło, piękna pogoda. Natomiast nie widzimy, co się dzieje za szybami. Tak? Czasami potrzeba, nie wiem, spojrzeć z innej strony, podejść bliżej, żeby mieć ten jasny ogląd. Współczucie i dobroć.
Nie rozpracowałam jeszcze tej karty, więc nie, niewiele mogę na jej temat powiedzieć. Używam tej talii nie da niedługo, ale jest taka, bardzo łatwo się z nią nawiązuje kontakt. Łzy klauna. Nawet klaun czasami płacze. Albo uśmiechamy się przez łzy. Wolność od przeszłości. Mm, ileż to razy każdy z nas o tym wspominał. Ta talia nie jest numerowana, nie ma nigdzie numerów. W książeczce, jak już wspomniałam, jest tutaj spis treści, gdzie można sobie odnaleźć łatwo daną kartę. Ale kiedy ta talia do mnie przyszła, to na, na wierzchu tego pudełeczka była właśnie ta karta. Jasność i cień, czy światło i cień, jasność i mrok. E, bardzo taka, bardzo mi się podoba, bardzo taka wieloznaczna. Wakacje, po prostu wakacje. Czasami mamy potrzebę i zapominamy o tym, żeby wziąć trochę wolnego, a czasami trochę zbyt długo cieszymy się wakacjami. W, w sklepie, w sklepie czy w składzie porcelany, tak? Ja to nazywam słoń w składzie porcelany, choć w tym przypadku to jest bardziej byk czy bawół. Ileż to razy się czuliśmy jak słoń w składzie porcelany, więc naprawdę e, bardzo są adekwatne przesłania. Nie wszystkie przesłania przeczytałam jeszcze z tej książeczki, ale koniecznie chciałam się podzielić, ponieważ jak już wspomniałam, talia jest limitowana. Jeżeli ktoś by chciał, to serdecznie polecam, bo jest cudownie z nią pracować. Poza wzburzonymi wodami, poza zmąconymi wodami, takimi um, umęczonymi, oni są z tobą. Kimkolwiek ci oni mogą być. Przyjmij siebie albo przyjmij tą drugą stronę siebie. Każdy z nas ma dwa oblicza, dwie strony, dwie twarze. I czasami pokazujemy tylko jedną, a drugą odrzucamy. Nie zapominajmy o tej drugiej. Warto czasami podążyć mniej uczęszczaną drogą. Utarte ścieżki, owszem, są bezpieczne, ale potrafią pozbawić nas czegoś. Bardzo, bardzo wymowna karta. Zapuścić kotwicę, rzucić kotwicę. Miłość jest miłością. Piękna karta, te kolory są po prostu idealne. Tęcza. Nie tak dawno temu, kilka tygodni temu, byłam w Berlinie na Berlin Pride. Nie dlatego, że był akurat Berlin Pride, mój brat tam mieszka, natomiast głównym kolorem czy motywem przewodnim była właśnie tęcza i nieważne, miłość jest miłością, nieważne, czy to jest miłość kobiety do mężczyzny, czy odwrotnie, czy kobiety do kobiety, czy mężczyzny do mężczyzny, naprawdę. Przestańmy się ograniczać i pozwólmy ludziom się kochać po prostu.
Ta karta jest wspaniała. Nie płacz za mną. Chociaż tutaj jak czytam to po angielsku, od razu mi się przypomina piosenka Madonny Don't Cry for Me Argentina. Wspaniała, wspaniała karta. Być trochę, być na zewnątrz. Ja od jakiegoś czasu, roku, może trochę więcej, pamiętam, nawet więcej niż roku, pamiętam o tym, żeby się regularnie uziemiać. I formy uziemiania, form uziemiania jest wiele. Czasami warto wyjść na zewnątrz, pochodzić na boso, o ile pogoda pozwala. Czasami nawet zimą czy wczesną wiosną do lasu i przytulić, przytulić się do drzewa. Naprawdę formy spędzania czasu na zewnątrz pomagają nam właśnie uziemić i uspokoić nerwy. Skok wiary. Ta karta przypomina w tarocie rzeczywiście klasycznego głupca. Głupiec to jest taki właśnie tak, taki skok wiary w przyszłość, w, w nowe wydarzenia. Cudowne. Żądło albo igła w, w opowieść, tak? Tak to sobie tłumaczę. Być może to znaczy coś innego, nie wiem, ja tak sobie to tłumaczę. E, hmm, dlaczego nie? Słowo do mądrych. Piękna karta. Są chyba tylko dwie takie bardzo ciemne karty, takie zastanawiające. Tu jest karta ta tytułowa, właśnie szept do ucha, który może być dobry, ale równie dobrze może wyrządzić sporo krzywdy. Trzeba o tym pamiętać. Zawsze znajdziesz swoją drogę. Trzeba tylko szukać. Piękne. Jechać na fali. Czasami to bardzo pomaga. Niekoniecznie trzeba zawsze płynąć pod prąd. To jest ta druga karta, właśnie równowaga. Ta słynna, niedościgniona równowaga życiowa, która, <laughs> której wszyscy pożądamy. Ale jak będziemy malu, malutkimi kroczkami do tego dążyć, to myślę, że też będzie super. Zaśpiewaj inną nutę. Czasami trzeba zmienić śpiewkę, tak po naszemu, po prostu. Ale piękna karta. Wziąć sprawy w swoje ręce, podjąć się wyzwania, przewodzenia komuś, czemuś. Przemyśl to albo pomyśl nad tym. Zastanów się jeszcze nad tym. Pomedytuj, poćwicz. Joga też do tego służy. Połączenie, połączenie świata zewnętrznego i wewnętrznego, połączenie świata magicznego i fizycznego. Naprawdę tu na wielu różnych poziomach te karty można rozpatrywać. One są naprawdę bardzo intuicyjne i każdy, ja to rozumiem to, że być może kilka osób może dostrzec tutaj inne rzeczy, ale uważam, że są wspaniałe, naprawdę wspaniałe i warto poświęcić im uwagę. Nie wiem dlaczego zachwyc- zachwyciły mnie te karty. To nie jest tak, że ja naprawdę nie rzucam się na talię od, od razu, kiedy je zobaczę. Zawsze mam na liście swojej, a mam tą listę całkiem sporą, żeby tam swoje odczekały. Czasami rok i ponad rok się zastanawiam. Niektóre z tej listy w ogóle wykreślam, bo już mnie nie interesują. A to jest jedna z tych talii, która mnie po prostu zachwyciła. Partnerstwo.
Jak nikt nie patrzy, czyli zróbmy to coś, co nas kręci, co nam się podoba, co nas pasjonuje, tak jakby nikt na nas nie patrzył, tak jakbyśmy byli zupełnie niczym nieskrępowani. To jest trudne, ja wiem, ale warto próbować. Komuniku, komunikacja, czy komunikować się, komunikowanie się, czy poprzez telefon, osobiście, odległość, yy, odwiedziny, wszelkie formy komunikacji. Poprowadź ich, yy, czy te osoby, czy poprowadź swoje myśli i działania w odpowiednim kierunku, jak ta latarnia nakierowuje. Warto, ja nie wiem, czy to do końca są ptaki, bo tutaj im bliżej to one wyglądają trochę jak jakieś ważki. Niemniej jednak prowadzenie, tak? Determinacja. O, żółw jest świetnym przykładem determinacji, naprawdę. Powoli, spokojnie, ale z uporem i wytrwałością. Naprawdę piękne karty. Izolacja. I bardzo często nazywamy to takim, bo potrzebuję trochę czasu dla siebie. Okej. Okay. Samotność i osamotnienie to też są dwie różne rzeczy, ale czasami warto odizolować się od świata zewnętrznego, od tej dynamiki. Ważne, żeby nie izolować się zbyt długo. Z popiołów, czyli jak ten feniks z popiołów, wzrastamy. Nawet jeżeli stało się coś takiego, po czym myśleliśmy, że już się nic nie uda, nam nie uda podnieść. Wzrastaj, unoś się, podnoś się, po upadku chociażby. Bardzo takie podobne znaczeniowo karty, tylko może jedna ma większy wydźwięk duchowy, druga będzie miała bardziej taki fizyczny. <laughs> Zabawa w ciuciu babkę, czyli chowaj się i szukaj. Taka zabawa w ciuciu babkę, jak sobie tak głośno o tym powiemy, nie zawsze odnosi się do zabawy. Czasami jest właśnie czymś trudnym. Dzieciństwo. Taka trochę szóstka pucharów <laughs> tarotowa, taki powrót do dzieciństwa, chęć wrócenia do tego, co było, albo przyjrzenia się temu, co było kiedyś, co nam sprawiało frajdę i radość, kiedy na przykład zaczynaliśmy coś. Pięknie. Czas dla ciebie. Czy to zaszyjesz się gdzieś, czy potrzebujesz skoncentrować się na czymś? Czas dla ciebie też jest ważny. Umiejętność zaadaptowania się. To jest y, też piękna karta. Obstawać przy swoim. To jest trudne. To jest trudne, dlatego pewnie jest tu też postawiona czy przedstawiona taka postać z mieczem. Nie wiem, dlaczego chciało mi się powiedzieć kobieta, no ale niekoniecznie. Obstawać przy swoim. Jeżeli rzeczywiście w coś wierzymy, warto. A czasami warto zatrzymać się na moment, przestać fruwać, latać, bodźcować się e, wszystkimi informacjami z zewnątrz, rozpraszać się, tylko zatrzymać się w bezruchu i obserwować.
Być obecną czy obecnym teraz. To jest chyba koliber, który wiecznie się rusza, ale on się rusza, jego skrzydła machają z taką szybkością, że czasami możemy nie zauważyć, tylko barwy gdzieś nam migają, natomiast dzióbek i głowa jest w jednym miejscu, czyli być, być rzeczywiście obecnym w tym miejscu, w tej chwili, w której jesteśmy. I ostatnia karta, dmuchawce, pomyśl życzenie. I jakby nasuwa mi się tutaj, jeszcze nie pamiętam, nie czytałam tej karty też w opisie, natomiast nasuwa mi się tutaj od razu myśl. Yy, uważaj, czego sobie życzysz. Ta, to, to też jest takie przesłanie z tej karty. Warto swoje życzenia wypowiadać na głos. One mają wtedy taką, jakby pozwalają, ta wibracja i tembr od razu sprawiają, że mamy ochotę próbować i kontynuować działanie w tym kierunku. Tylko czasami zapominamy, że naprawdę trzeba uważać, czego sobie życzymy. Także ta karta nazywa się oryginal-, ta talia nazywa się oryginalnie Whisper in the Ear Oracle, stworzona przez pana, który nazywa się Sean Weston. Um, on mieszka w Wielkiej Brytanii, stamtąd można też tą talię sprowadzić. Sam namalował te obrazy i napisał książeczkę. Talia jest po prostu cudowna, naprawdę jest wspaniała, pięknie się ją czyta. Nie robiłam w niej jeszcze większych rozkładów, ale naprawdę same pojedyncze karty są aż zaskakująco takie trafiające do mnie. Kilka możliwości na pewno jest tutaj, żeby, żeby z nią popracować. Jeszcze będę pracować z tą talią więcej. Na pewno będę chciała ją też łączyć z tarotem, bo to jest fajne podsumowanie rozkładu albo właśnie rozłożenie sobie trzech kart i zobaczenie, jak to będzie wyglądało. Niemniej jednak, jeżeli ktoś jest zainteresowany tą talią, jak już wspomniałam, wrzucę poniżej e, miejsce, gdzie można e, na Etsy kupić e, tą talię od Seana. Jest piękna, serdecznie polecam. E, jeszcze raz tylko powtórzę, już chyba po raz trzeci, że to jest wersja limitowana, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to warto się zastanowić. I dziękuję Wam serdecznie za to, że chcieliście obejrzeć tą talię, dlatego że to nie jest talia, o której się często mówi, a uważam, że powinno się o niej mówić częściej. Być może dlatego, że to jest jeszcze nowa talia, niedawno stworzona, bo to dwa tysiące dziewiętnasty? O ile ja się nie mylę? Dokładnie, tak. dwa tysiące dziewiętnasty, więc to jest nowa talia. Niemniej jednak serdecznie zachęcam. Dziękuję serdecznie raz jeszcze za uwagę i do usłyszenia.